Cześć, dzisiaj odpowiem na pytanie, jak schudnąć. Dam Ci 4 proste rady i gwarantuję Ci, że jeżeli je wdrożysz w życie, to schudniesz. Rada numer 1. Kalorie. Przestań je liczyć. Zostawmy liczenie kalorii profesjonalnym sportowcom i kulturystom, bo u nich rzeczywiście będzie istotne, żeby próbować oszacować zapotrzebowanie kaloryczne. Ale u normalnej osoby gospodarki hormonalnej, procesu trawienia, poziomu stresu, jakości i długości snu nie da się wyliczyć, a są to zmienne, które mają istotny wpływ na zapotrzebowanie kaloryczne każdego dnia. Dlatego moim zdaniem ważniejsze będzie nie ile kalorii spożywasz, ale to, skąd te kalorie pochodzą. I teraz punkt numer 2. Jakość jedzenia. Zacznij zwracać uwagę na to, co jesz. Nie spotkałem się jeszcze nigdy z osobą, która miałaby problemy z wagą, która by jadła dużo warzyw, dużo mięs, ryb, owoców morza i tego typu produktów. Za to w 100% przypadków osoby, które do mnie przychodzą, żeby się odchudzać, jedzą codziennie albo kanapki, albo musli, albo makarony, albo batoniki, albo jakieś słodycze, napoje słodzone i tego typu produkty. No jest to pewien schemat, który prowadzi do otyłości i gwarantuję Ci, że jeżeli wyrzucisz z diety wszystkie te czynniki, które teraz wymieniłem, to zaczniesz chudnąć. To jest proste. Punkt numer 3. Tryb życia, szczególnie w dużych miastach. Bardzo dużo czasu siedzimy albo leżymy. I teraz dla przykładu, jeżeli Twój samochód stoi w miejscu, a Ty cały czas byś wlewasz do niego paliwa, to to paliwo po pewnym czasie zacznie się wylewać. I tak samo będzie z człowiekiem. Jeżeli cały czas siedzisz lub leżysz, a cały czas coś jesz, podgryzasz, no to może ta energia nie będzie się wylewała, ale tkanka tłuszczowa właśnie zacznie się gromadzić, bo tak działa organizm. Brak ruchu to jest stan niefizjologiczny po prostu dla organizmu, dlatego trzeba się ruszać. I stąd punkt numer 4. Ruch, aktywność fizyczna. Doba ma 24 godziny, tydzień ma 168 godzin. Trenowanie jest naprawdę skutecznie 3 razy w tygodniu po godzinie, daje naprawdę świetne efekty. 3 godziny w tygodniu to jest 2% czasu tygodniowego. Naprawdę nie oszukujmy się, ale każdy jest w stanie to wygospodarować. Te 4 proste rady spowodują to, że schudniesz tylko i wyłącznie wtedy, kiedy je wdrożysz. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania a propos tego filmu lub innego, zadaj mi je w komentarzu lub po prostu napisz do mnie wiadomość prywatną. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia.